Chyba widzisz po tytule, co się dzieje. No to zaczynamy. Niestety na solo nikt nie gra, więc zagrałem trójki. Na początek postanowiłem zebrać trochę drewna, po czym udałem się do kopalni, co nie było dobrym pomysłem. Znalazłem dużą rudę węgla, więc wykopałem. Kiedy tak szedłem po mapie, znalazłem cave. W pewnym momencie zauważyłem, że ktoś mnie śledzi, ale zbytnio mnie to nie interesowało, więc poszedłem dalej. Kiedy już wyszedłem, postanowiłem zrobić sobie miecz na wypadek, gdyby ten Alex spróbował mnie zabić. Następnie szukałem kolejnego cave'a. No i w końcu go znalazłem. Zdobyłem żelazo, przytopiłem je i stworzyłem z tego klatę, spodnie, buty. Było mi mało, więc pozbierałem jeszcze trochę żelaza. Przy okazji znalazłem emeralda, ale olałem go. W pewnym momencie wbiłem do cave'a, w którym była niezła obstawa, więc ewakuowałem się stamtąd. Wykopałem się. Przypaliłem żelazo i czekała na mnie pierwsza walka. Wszystko przez te dwa serca.